Siema, witajcie, jestem Tariel i witam was w kolejnym odcinku serii Landmark. Jest to oczywiście cały czas beta i w dzisiejszym odcinku zobaczcie kawałek nowej aktualizacji, e, która dała nam możliwość umar- <laughs> e, zgonów. Już postacie nasze są e, śmiertelne, nie możemy już e, biegać, hasać po górach jak chcemy, tylko po prostu już możemy zginąć. I mm, żeby się obronić przed zgnięciem ze strony innych graczy lub potworów, które będą w przyszłych aktualizacjach, twórcy udostępnili nam trzy bronie. Pierwsza z nich jest to właśnie miecz jednoręczny. Oczywiście aktualizacja daje nam system walki, który właśnie widzicie. Po lewej stronie mamy staminę i czerwony pasek to jest odpowiedzialny za punkty życia, a niebieski jest to powiedzmy cooldown, coś takiego, coś w tym, coś w tym stylu, bardziej e, może powiedzmy, powiedzmy nawet, że to jest energia magiczna. Dobra, oczywiście każda z broni ma dwa ataki. Pierwszy z nich w przypadku miecza jest to atak podstawowy, czyli ciachnięcie. Można zauważyć, że otoczenie się wokół nas psuje, gdy uderzamy mieczem. W przypadku budynków innych graczy ta opcja nie występuje. Nie możemy rozwalać budynków graczy póki co, jak twórcy mówią. I drugi atak jest to powiedzmy taki dash, przyspieszenie, charge, szarża w stronę przeciwnika. Tyle byłoby na tyle, jeśli chodzi o miecz. Druga z broni jest to kij magiczny, różdżka, jakkolwiek byście to nazwali. Pierwszy oczywiście atak to jest atak magiczny, zwykła kula. A drugi atak specjalny jest to atak obszarowy, który spowalnia naszych przeciwników, którzy będą, którzy będą szli w naszym kierunku. Oczywiście nacelujemy tam, gdzie mamy to właśnie nasze kółko. Liczby, które się pojawiają obok tego kółka, to znaczy są oznaczone jako odległość, jaka jest między nami a tym kółkiem, i gdy wymierzymy odpowiednio, pojawia się właśnie kula, taka sfera, w której przeciwnicy wchodzą i zostają spowolnieni. No, ciekawa opcja, jeśli chodzi o maga. No i trzecia, jak sami pewnie widzicie na załączonym obrazku, jest to hmm, łuk. Łuk oczywiście strzela podstawowy strzał i potężniejsze naciągnięcie z lepszym efektem. System walki bardzo prosty, bardzo przyjemny. Można powiedzieć, że trochę taki casualowy.
A po co to wszystko? Po to wszystko to, że twórcy udostępnili również system P V P. Jak teraz pewnie widzicie na mapie, są takie mieczyki skrzyżowane. To oznacza to, że posiadasz tej, tego danego terenu udostępnij swój teren jako plac bitewny pod P V P. Jest to zupełna nowość, jeśli chodzi o typu, tego typu gry, gdzie udostępnia nasz kawałek ziemi jako po prostu battleground, arenę, gdzie możemy wraz z przyjaciółmi albo przeciwnikami się bawić właśnie na tym landzie za pomocą właśnie tych broni, których mogliście zobaczyć właśnie przed chwilą. Także postaram się dotrzeć do tego miejsca, oczywiście biegnę w złym kierunku i zobaczycie kawałek właśnie walki między graczami. Jeszcze wspomnę o takich rzeczy, że oczywiście jak mówiłem, że gracze mogą udostępniać właśnie teren i to właśnie wam pokażę w następnym odcinku, gdzie właśnie wytworzyłem specjalne narzędzia, a że serwery jeszcze nie wszystkie działają, jak powinny, to pokażę to właśnie w późniejszym, późniejszym czasie. Zobaczycie, jak wygląda kreacja właśnie takiego Battlegrounda z naszej perspektywy i wyjaśnię wam, na czym dokładnie wyglądają te tryby. O, oczywiście one nie są jakoś specjalne. Są zwykły Team Deathmatch, Deathmatch, każdy na każdego i tryb o nazwie, a zresztą zobaczymy zaraz, żeby nie pomylić nazwy. Właśnie są te trzy przedmioty. Deathmatch i Zone Control, czyli strefa kontroli, gdzie właśnie musimy pozyskiwać punkty dane na małym danym obszarze. Dobra, ja na razie zrobię taką małą przerwę, bo już kawałek drogi zostało, a nie chcę powoli po drodze zginąć. E, jeśli właśnie mówię, a zresztą mogę o tym powiedzieć też, że twórcy zapowiadają też dodanie potworów. Z tych potworów mają wypadać dodatkowe sprzęty, e, dodatkowe bronie, które właśnie definiują nasze statystyki i nasze umiejętności. O i, i oczywiście e, będą różnego rodzaju zbroje. Oczywiście ta jest moja domyślna i nie wpływa w żaden sposób na rozgrywkę. E, I tak właściwie każda e, ze zbroi. Dobra, widzimy, że już teren jest czerwony. Tutaj właśnie widać, że gracze się bawią. Także e, wejdźmy i mamy właśnie opcję dąż do kolejki. No i oczywiście e, dołączyliśmy i klikamy przycisk join. Dobra. Jesteśmy w... E, tak to mniej więcej wygląda. O, dobra. Tylko że ten kawałek... Dobra, spróbuję zawalczyć z kimś. Tutaj właśnie mam jakiegoś pana, który ucieka przede mną. Ja oczywiście będę lamił, bo nie jestem właśnie dobry w P V P, ale... Okej, udało mi się kogoś zabić. Na razie atakuję mieczem. Zobacz, jak zginę, to zmienię broń na różdżkę.
Oczywiście, e, jak zauważycie, muszę celownikiem najechać na przeciwnika, wtedy będę miał, wtedy będę zadawał obrażenia. I jak mówiłem, zamieniam e, miecz na różdżkę. Okej. Okay. <laughs> Rozgrywka wygląda trochę chaotycznie, bo nie wiem, jaki to jest tryb, nie zostało powiedziane to. Ale tego pana tutaj zabijemy. Tutaj koleś stoi, ale chyba on dopiero się wczytuje, także na razie nie jest... Dobra, spowolnimy, ty spowolnimy tych panów. Widzicie, że zadaje obrażenia. Właśnie pojawiają się takie żółte znaczki. Dobra, czas na łuk. O, ale zadałem dwieście. Ale coś mnie atakuje od tyłu. E, przy okazji też możecie zauważyć, że są katapulty. Takie przyciski, gdzie możemy na nich przeskoczyć i zginąć. <laughs> E, też są teleportery, e, z tego zauważyłem, i platformy ruszające się. Zresztą zobaczymy jeszcze raz ten przycisk, bo wygląda dość, dość fajnie. Oczywiście to też dostosowujemy do naszego, e, do naszej areny. Nie, jednak pozostanę, pozostanę przy mieczu, ponieważ jest najbardziej, najbardziej wygodny. O, widać, że to kolega też zamienił kijek na miecz. No. Lagi, lagi. Ale to nie przeszkodzi mi pokonać go. No dobra. E, dobra, trzy minuty jeszcze do końca meczu, aż właściwie cztery, także jeszcze się trochę bawimy. Zobaczymy e, właśnie, jak to będzie wyglądało dalej. No, gdzieś to powinno być chyba jakiś wskaźnik, e, jak idzie nam, ale chyba <laughs> to jest chyba wszyscy, każdy na każdego tryb.
Jak też pewnie zauważyliście na tym landmarku, na tym claimie właśnie, to się nazywa fachowo, jest mało obiektów, ponieważ w trakcie walki po prostu byłby duży chaos. I myślę, że nie każdy ma taki dobry komputer, żeby ogarnąć tą sprawę. Dobra, tu jest pan z mieczem, z łukiem, którego... O, nie mogę dojść do niego. <laughs> O, tu się skampił. Widzicie go? Także jak widzicie, jest... E, wszystko zależne jest od tego, jak, na jakim rodzaju terenu walczymy, terenie walczymy i możemy zawsze wykorzystywać e, słabe lub mocne strony tego. Dobra, tego łucznika wcześniej co mnie załatwił, rozwalę. Widzicie, jak zresztą, jak zresztą powoli szedł. Dobra, gincie. <laughs> Po lewej stronie na dole właściwie możecie zauważyć, co się dzieje właśnie w czasie walki, że właśnie był komunikat, że zabiłem kogoś. Aha, na razie trzy, trzy osoby zabiłem, ale nie pokazał, ile razy zginąłem. Dobra, to na razie nie ja zabiłem tego kolesia, niestety. Minuta do końca. Może zmienię teraz na łuk. Ja już trochę chcecie, chcę wam pokazać też trochę innych zastosowań tych różnych rzeczy. Jak on to wszystko skoczył? Nie wiem, to to jest jakiś bug, że po prostu koleś skoczy, skoczył na kilka metrów. A, dobra, to feedback chce koleś, ale nie teraz. osiemnaście sekund do końca. Może uda mi się zrobić killa.
No bo postaram się nie zginąć. Oczywiście koleś od tyłu mnie wziął. Dobra, wygrał koleś. Eee, ja byłem szósty. Ale zresztą widzicie, że e, dotarłem w, właściwie w połowie meczu. E, no i można właściwie jeszcze raz e, zabawić się w tym trybie, na tym claimie. E, jak sami widzicie, rozgrywka jest bardzo fajna. E, dużo daje satysfakcji. E, no cóż, można dodać więcej. E, mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek e, z Landmarka. Następnie zobaczycie, jak mówiłem, e, już mój e, claim, na którym właśnie też ustawię właśnie taki battleground, e, gdzie będziemy właśnie toczyć pojedynki z graczami, którzy po prostu przybędą e, w moją okolicę. To pamiętacie właśnie też, że gracze muszą przyjść właśnie pod ten dany claim. Także dziękuję wam jeszcze raz za uwagę. E, To był właśnie Landmark w becie, system walki, jego wady i zalety. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym systemie walki, jak wam się podoba. Jeśli chodzi o bronię i ich wygląd, to na razie one są tymczasowe, także też się tym nie sugerujcie. Ale jeszcze raz wam dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć i na razie.